Cześć. Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak widzicie, jestem za dnia. Jasno widno. Mamy takie opuszczone domki. W zasadzie w sąsiedztwie opuszczonego parku miniatur. Miejsce dosyć znane na Śląsku, do którego się udamy później. A tu mamy jakieś domki letniskowe. Nie wiem, czy tam zobaczycie. Nie zobaczycie, bo zasłaniają drzewa. Pomnik Jana Pawła II. A później będziemy zwiedzać ten opuszczony park miniatur. Domki letniskowe. No, chyba nie będzie nic ciekawego, ale pomyślałem, że jak już tutaj jestem i mam w zasadzie 10 metrów od miejsca docelowego, no to zwiedzę. No powiem wam, te domki jakoś tak dziwnie wyglądają. Wszystko już porośnięte. O, widzicie? Tam, o, tam. Nie tam, tam jest słońce. Już prawie zachodzi. Ale tam mamy pomnik Jana Pawła II. I ten dość znane miejsce. Park miniatur. Także nawet lokalizacji chyba nie trzeba jakoś specjalnie ukrywać, bo kto chce, to znajdzie. Będzie wiedział, o co chodzi. Ale to wszystko później. Co my mamy w tych domkach? Kurczę, klimatyczne te domki, powiem wam szczerze. Wszystko porośnięte. W zasadzie domek obok domka. No kiedyś musiało być fajnie. W takim domku. Gdzieś tam jakiś grill. Znajomi. Fajna sprawa. Każdy domek robiony na jedno kopyto. W zasadzie identyczny jest każdy.
Z wnętrza nie zostało nic, szyby wybite, no bo oczywiście szyby komuś przeszkadzały. Chyba że łatwiej przez wybite okno wynosi się meble, o tym nie pomyślałem. Żebym na jakiś gwóźdź nie wszedł. To by było mogło być dość bolesne. No, w domkach echo tak naprawdę. Nic a nic. Nic a nic. Nie wiem, ile tych domków tutaj jest. Nie będę liczył, bo to nie ma znaczenia. No i co w takim domku mogło być? Jakieś miejsce do spania. Tu może łazienka. No na pewno łazienka. Z małym prysznicem. Czyli łazienka i takie jedno mała łazienka. Jedno większe pomieszczenie. Zapewne coś do spania. Może jakiś stolik. Jakaś szafa. No chyba tyle. Tak, żeby przyjechać tutaj specjalnie tylko pozwiedzać te domki, to raczej średnio. Ale z racji tego, że to jest sąsiedztwo w zasadzie działka w działkę z tym parkiem miniatur, no to myślę, że można poświęcić 10 minut. Ja specjalnie tutaj bym nie przyjeżdżał, no a jak widzicie, nie ma tutaj nic ciekawego. Dziwne rozmieszczenie tych domków, tak jak gdyby. No, tak jak mówiłem, widzicie, łazienka. Tu sobie ktoś spał. Jakiś pan bezdomny. Pewnie zamiast na dworze to lepiej tutaj. Dobra, spróbuję jakoś zejść na dół, żeby się nie zabić. Tak naprawdę interesują mnie te najbardziej zarośnięte domki. Nie wiem dlaczego.
O, jeżyny. Jeżyny, jeżyny. O, widzicie? Tu przynajmniej są jeszcze szyby. O, proszę bardzo. Pięknie. Tam jest kolejny domek, tamten to już w ogóle jest. Tam się chyba nie będę przydzierał do niego. O. Mamy szyby jeszcze. No fajnie to musiało być. Jak wyglądała toaleta. Kurczę, szkoda, powiem szczerze, szkoda, szkoda. No ale tam się już przydzierał nie będę. Już nie. Już nie. Teraz przynajmniej macie jakiś normalny widok. A tak to albo ciemno, albo jeszcze ciemniej. Nie bójcie się, ja tylko nagrywam wideo, spokojnie. Ja tylko chodzę z kamerą. Jak widzicie, miejsce normalnie odwiedzane przez szła pani z dzieckiem. Dostępne, nie ma żadnej bramy. Nic. Więc jak najbardziej można pozwiedzać.
No to jak tu ładnie.
Kiedyś w takich domkach się spędzało wycieczki albo kolonie, nie?
Normalnie aż żal ściska.
Kiedyś musiało być ładnie, naprawdę.
No a tam jakie piękne ten park miniatur widział pan?
No właśnie idę w tamtym kierunku powoli.
No przepięknie tam to wszystko normalnie.
A państwo stąd, z okolic Częstochowy?
Nie, znaczy my tam kawałek stąd
Tak, tak.
Aha.
jeszcze, 50 kilometrów.
No bo ja tak naprawdę przyjechałem tylko z powodu tego parku miniatur, ale widzę tutaj takie opuszczone chyba domki letniskowe kiedyś były, nie?
Chyba tak, nie wiem, my tutaj pierwszy raz.
To były domki, a pierwotnie to była jedna z pierwszych w Polsce fabryk wapienia.
Ale tutaj, w tym miejscu?
Tak, tak, tak. Jak pan by wjechał tam na górę, to tam jest opis, nie?
No jest, no.
Jest i tu wydobywano kamień, a tam jest taki duży komin i ładowano na dół, ładowano drzewo, na górę ten kamień i podpalano.
Mhm. Mhm. No.
I on się wypalał.
Mhm.
I park linowy tam dla dzieci jest, jak pan pójdzie,
Połowa placu.
To też widziałem, no.
wszystko poopuszczone normalnie, aż żal, aż żal
Mhm.
No bo to Jura aż do nas tam, do
ściska, naprawdę.
No.
Działoszyna aż biegnie, nie?
A czy ten, pamiętają Państwo, od kiedy jest zamknięty ten park? Tak coś...
Tam było wszystko napisane chyba,
Tam pisało, że
2013.
2013.
2013. No chyba niedługo był, nie? Bo jakoś się nie sprawdził ten interes tutaj z tego, co czytałem.
albo w 2013, albo 2018.
No szkoda, bo naprawdę przepiękne tam te wszystkie, no ktoś
2013.
Mhm.
musiał kupę pieniędzy władować w te wszystkie miniatury, co tam były.
No. To znaczy ja, ostatnia informacja, jaką znalazłem w internecie, to to, że jest na sprzedaż ten park miniatur razem z działką za 5,5 miliona prawie. <laughs> Więc jak gdyby no interes chyba się posypał i ktoś się próbuje pozbyć, ale wątpię, żeby coś...
Chyba tak.
A zniszczone strasznie? Czy już poniszczone?
No zniszczone, no już niektóre te
Całkiem możliwe, że...
Że atmosfera też robi swoje, nie?
Aha.
Bo to nie jest zadaszone, a jest wykonane z
No tak, tak, tak.
taki trochę
płyty.
Aha.
plastik, jakaś płyta, no.
Mhm.
Głównie to te płyty się sypią.
No. Czyli tędy można normalnie tam przejść. Bo tam...
Tu sobie pan wejdzie.
Tam i ta siatka jest taka obniżona, przez tą siatkę
Mhm.
Aż do tego papieża
Bo tam
trzeba przejść.
można.
podjechałem pod bramę, tam jest taki normalnie... Tam właśnie przed...
No my też stanęliśmy tam przy bramie tam i
No.
Aha.
tam przeszliśmy, a tutaj jeszcze tam do parku miniatur taka będzie siatka i ta siatka jest opuszczona na dół i trzeba krok dać
Mhm. Okej.
Tu jak pan wejdzie. I można do tego papieża aż
sobie.
Mhm.
wejść. Tam jest plac zabaw, sala kinowa.
A papież jaki piękny, myśmy tam nawet taką ulotkę znaleźli.
Mhm. Ja słyszałem nawet, że swego czasu tutaj ktoś, oczywiście nielegalnie, jakieś opłaty pobierał za wejście.
Możliwe 2013 rok znaleźliśmy taką ulotkę.
Mhm.
Tam gdzieś leżała na tym.
Jak pani pozwoli. Leżała ulotka na tym. 13 kwietnia. Aha, odsłonięcie. Ale pytanie, kiedy został zamknięty, nie?
Mhm.
Okej.
Tak, i z tyłu tutaj takie coś jeszcze.
Mhm. No fajnie tu musiało być.
No musiało i takie coś, ale nie wiem, czy to już było z tym związane, czy nie, to nie wiem.
Winnica.
No.
Dobra, idę zobaczyć. Miłego, spokojnego dnia życzę.
Również życzymy wszystkiego
Również.
Do widzenia.
dobrego.
<clears throat> No jak widzicie, normalne miejsce. Tutaj rodzina przyszła zwiedzać. Zresztą chyba się wszystko nagrało, więc słyszeliście, jak Państwo opowiadali. Tutaj potem nadzieję można normalnie przejść. A, dobra. Tam zaparkowałem samochodem, tam jest brama. A tu jest ta siatka, o której pani mówiła. Więc tędy zapewne można wejść. A słońce zachodzi. Może być ładny widok. Tutaj też Państwo z okolic Częstochowy przyjechali zwiedzać. Pani z mężem. I przypuszczam, to były córki od nich. No tak, no bo miejsce ma swój klimat. W 2013 było otwarcie, jak już zdążyliście się dowiedzieć.
Aha, tu może Państwo na rowerach przyjechali. Dobra. Nie wiem, czy to kręcić w jednym materiale, czy osobny. Ale myślę, że zakończę i zrobię osobny materiał tylko o tym parku. Trzymajcie się, na razie.